Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z filmem, który już pewnie miliard razy powiedziałam na kanale, że będzie, więc jest. I jest to odcinek, który jest całkowicie poświęcony Anecie Jadowskiej, czyli wszystkim jej książkom, które jak dotychczas wyszły. Czyli i całym Tornwersie, i, um, i tej trylogii o Ustce, i całych tej reszcie. <laughs> Ale zacznijmy od samego początku. Pierwsze i najważniejsze pytanie, które zawsze pada, jeśli chodzi o Anetę Jadowską, to jest to, jak po kolei czytać jej książki. I słuchajcie, Aneta Jadowska ma jedno duże uniwersum, czyli ten Tornwers. I oprócz tego ma jeszcze jedną dodatkową serię, która opowiada o em, taka lek, takie lekkie kryminały opowiadające o dziewczynie mieszkającej w Ustce, no i ona znajduje trupa i tak się rozpoczyna ta historia. I e, jeszcze zaczęła teraz serię dla dzieci, e, więc tak, te wszystkie są niepołączone ze sobą, więc możecie sobie zacząć od której sobie chcecie. Seria dla dzieci, najpierw o niej e, zacznę. Seria o dzieci opowiada, o, jest, o, nazywa się Cykl Martwych Makabresek i jest to Franek i Finka. Mamy właśnie o Ustce, czyli pierwszy tom to jest Trup na plaży i e, Tornwers, czyli masę serii. I teraz tak, jak czytać ten Tornwers? Dam Wam dwie poprawne y, kolejności. Jedną, którą jest oficjalnie poprawna, a drugą, którą moim zdaniem jest lepsza. Ale to Wam uargumentuję to później. Przede wszystkim oficjalnie najpierw się powinno czytać Heksalogię o Doży Wilk, całe sześć tomów. Później po Heksalogii o Doży Wilk powinno się czytać szamańską, szamańską serię, która jest na moim kanale już cała recenzja dotycząca tej serii, więc wpadajcie. Potem się powinno czytać Dymie i, Dynie i Jemiołę, czyli opowieści, w sensie taki zbiór opowiadań dotyczący okresu między Halloween a świętami. Mamy potem Dzikie Dziecko Miłości, czyli, um, czyli właśnie też macie na kanale recenzję w którymś vlogu, czyli to o, um, o gwałcie i o tej wampirzycy. Potem powinno się czytać Kurczaczka i Salamandrę, a potem serię o Nikicie. I to jest oficjalna kolejność, jak się powinno to czytać. Teraz Wam powiem moją kolejność. Moja kolejność się zaczyna tak, że mamy heksalogię, wiadomo, potem szamańską serię, wiadomo, a potem mamy trylogię o Nikicie. I teraz dlaczego? Posłuchajcie, w Dyni i Jemiole pojawia się pewna postać, która jest, um, nie, inaczej, pojawia się zalążek związku, który będzie dalej rzeczywiście pociągnięty w Nikicie. Więc chronologicznie rzecz biorąc, To jest tak. Chronologicznie rzecz biorąc, rzeczywiście Dynię i Jemioła będzie pierwsza. Tylko w Dynie i Jemiole pojawiają się postacie, które pojawią się w Nikicie później, w sensie w, Ni- seria w Nikicie, oraz pojawia się sama Nikita. I ja, ja w, czytałam to w ogóle wszystko w złej kolejności, ale <clears throat> powiem Wam tak, że moim zdaniem Nikitę powinno się czytać pierwszą dlatego, dla, dlatego, że właśnie mamy jej postać w Dynie i Jemiole i mamy postać tych dwóch osób. I moim zdaniem, jak ja bym najpierw przeczytała to, a potem przeczytała Nikitę, to bym totalnie nie skojarzyła wątków, a przez to, że przeczytałam Nikitę, to wiedziałam, czym są, kim są ci dwójka bohaterów. Ale myślę, że nie ma y, wielkich problemów, tylko tak. W Nikicie są spoilery do heksalogii. W szamańskiej, y, tak, w szamańskiej serii są spoilery do heksalogii. W Dynie i Jemiole są y, spoilery do szamańskiej serii i w Kurczaczku i Salamandrze jest spoilery i do heksalogii, i do szamańskiej serii. E, tak, więc po, po Dynie i Jemiole bym przeczytała e, Dzikie Dziecko Miłości i po Dzikim Dziecku Miłości bym przeczytała Kurczaczka i Salamandrę. Kurczaczkę i Salamandrę czytałabym ostatnią ze względu na to, że chronologicznie tak wypada, ponieważ historie o Nikicie pojawiają się chronologicznie, tak mi się wydaje, po heksalogii, po szamańskiej serii, ale jeszcze przed Kurczaczkiem Salamandrą, bo jeszcze Salamandry fizycznie jako postaci nie ma w Nikicie. A już w Kurczaczku i Salamandrze jest. Ale tego nie jestem przekonana i to nie jest aż tak ważne, więc możecie czytać w sumie w miarę tak. Tylko takie są spoilery, więc od razu wam mówię. Dobra, bo się rozgadałam na tym, jak to się powinno czytać. Okej. Okay. Ale przyszłam wam z taką krótką recenzją wszystkich książek raczej jako serii, żeby wam opowiedzieć o nich, żebyście wiedzieli, co jest co i jak to czytać. <clears throat> I tak jak mówię, tak, yy, cała recenzja szamańskiej serii jest na kanale. Yy, I słuchajcie, teraz tak, zacznijmy od Heksalogii o Dorze Wilk. Heksalogia o Dorze Wilk opowiada o, o młodej czarownicy, która jest, um, która prowadzi tak jakby dwa życia, e, która jedna jest właśnie jest czarownicą i nikt o tym nie wie oczywiście, jeśli chodzi z ludzi, i prowadzi swoje życie w Tornwersie, znaczy w tym, w Tornie, gdzie jest takie alternatywne miasto, w którym wszyscy ludzie z magicznymi mocami e, i, i wampiry, i wilkołaki i tak dalej mieszkają. I tam ma jedno życie. I ma jeszcze drugie życie, czyli takie ludzkie, prowadzi zwykłe życie, jest policjantką. No i ta heksalogia o Dorze Wilk po prostu opowiada o tym, właśnie o tej Dorze, która jest taką bohaterką, która zawsze musi uratować świat, nieważne co jej jest, ale ona musi uratować świat. No i całe te sześć tomów jest o tym, jak ona ratuje świat. I to jest tak.
Muszę Wam powiedzieć, że Heksalogia Dory Wilk jest bardzo, ale to bardzo cringe'owa momentami. E, czyli co, co przez to rozumiem? Rozumiem to przez to, że to jest fajna seria, jest bardzo lekka, ale jest tam dużo takich scen, których się łapiecie za głowę i macie takie: Boże, po co? <laughs> Albo Boże, dlaczego? I po prostu się śmiejecie, bo właśnie macie takie, takie dziwne uczucie. Szczególnie w momencie, w którym się pojawia pewien trójkąt miłosny, to już wszyscy się załamują. E, ale słuchajcie, no tak jak mówię, musicie wziąć poprawkę na to, że to jest dla młodzieży. Mm. I teraz tak, najgorsze jest to, że nie jestem bardzo, bardzo w stanie powiedzieć dla, dla jakiej młodzieży, ponieważ, bo ja bym powiedziała, że patrząc na poziom taki mm, żartu i tego typu, to dla młodszej młodzieży, ale patrząc na sceny, jakie tam się dzieją, ponieważ są tam sceny, e, no nie ma tam niby brutalności, ale ona ma taka, są takie sceny z takim, nie są one erotyczne, ale są sceny właśnie, które bardzo nawiązują do wszystkich takich seksualnych za, zawiązłości, więc moim zdaniem za to młodsza osoba po prostu tego nie zrozumie, bo są tam żarty, które dużo do tego nawiązują, więc za to młodsza osoba tego nie zrozumie. Więc to jest tak szesnaście, piętnaście szesnaście lat, tak bym powiedziała, że to jest taka idealna seria na ten wiek, bo jak jesteście starsi, no to już macie tak trochę załamkę, ale ja na przykład się jeszcze dobrze bawiłam, więc da się przeżyć. Potem mamy szamańską serię, której recenzja jest na kanale, więc nie będę za długo się roz-, rozwijać. Bardzo dobra seria, moim zdaniem chyba najlepsza z całego uniwersum. I opowiada o Witkacym, czyli o jednym z pracowników Dory, który jest szamanem. I tyle. Dalej mamy trylogię o Nikicie. I słuchajcie, trylogia o Nikicie opowiada o Nikicie, wow. <laughs> Czyli o dawnej koleżance Dory Wilk, e, która z pewnymi splotami, które się dzieją właśnie w heksalogii, muszą się jeszcze raz jakby spotkać. No i teraz ta trylogia o Nikicie jest o przeszłości Nikity, o tym, jak ona kiedyś żyła, o jej życiu obecnym, czyli o tej pracy, bo ona jest płatnym zabójcą, oraz o jej przyszłości, ponieważ ona poznaje pewnego mężczyznę, który będzie z nią współpracował jako seryjny morderca. Nie wiem, jak wam to jeszcze bardziej wytłumaczyć. Bardzo fajne. W Nikicie mi się bardzo podobały e, bogowie. E, bogowie mi się bardzo podobali, bo to wszystko to nawiązuje do bogów. Wszędzie macie bogów e, nordyckich głównie. Teraz tak, głównie nordyckich, ale nie jestem przekonana, czy jeszcze jakichś innych nie ma. Na pewno właśnie mamy Lucyfera, mamy anioła, mamy anioła Gabriela, mamy Rafaela, mamy miliard tych wszystkich. Jest niebo, jest piekło, jest jeszcze takie właśnie dla tych nordyckich bogów, więc jest tego dość sporo. E, <coughs> przepraszam. E, no i mamy Dynię Jemiołę, której też recenzja jest na kanale, więc też wpadajcie. I jest to po prostu właśnie opowiadania pomiędzy tym okresem e, Halloween święta. I mamy Kurczaczka i Salamandrę, o których, tak jak mówię, nie będę za dużo mówić, bo to już byłby spoiler spoilerów, ale to też jest zbiór opowiadań, który opowiada o dwóch bohaterkach. Trzech nawet. Ale nie będę, nie mogę nic powiedzieć, bo cokolwiek już nie powiem, to będzie spoiler, e, więc tego nie będę mówić. <laughs> No i macie Dzikie Dziecko Miłości, które oczywiście też recenzja jest na moim kanale, więc też wpadajcie. I tak, to jest taka głównie, główna opinia mojego Stormversu. Heksologia, ostrzegam, bo trochę cringe'u jest, ale jest fajna. Szamańska seria bardzo fajna, no ale nie możecie przeczytać. Za... Znaczy, chyba że nie chcecie totalnie czytać do reveal, to wtedy wam za bardzo się chyba nic nie stanie, bo wszystko powinniście złapać. Nikita też bardzo w porządku, tylko że pierwszy tom jest kiepski. Pierwszy tom jest bardzo średni, a potem dopiero się staje fajniej. Ale oprócz tego całego Tornwersu, Aneta Jadowska napisała jeszcze dwie inne serie. Pierwszą to jest trylogia, trylogia kryminalna o Ustce, czyli e, e, Trup na plaży, e, martwa, Martwy sezon i Denat wieczorową porą. Słuchajcie, te wszystkie trzy części opowiadają historię e, takiej rodziny, e, która e, rodziny Garstek, tak mają na nazwisko, która mieszka w Ustce. No i nasza główna bohaterka, której imienia już nie pamiętam, przyjeżdża tam, ona też jest z tej rodziny, ale mieszka w Łodzi, przyjeżdża właśnie do tej Ustki pomóc babci bodajże w pracy nad hotelem, bo jej babcia posiada hotel. <clears throat> No i tak. Cała historia zaczyna się od tego, że nasza główna bohaterka znajduje trupa na plaży. I oczywiście jej wujek jest w policji i policja się tym oczywiście zajmuje, ale wiadomo, one prowadzą, znaczy ona bardziej prowadzi śledztwo na własną rękę. I teraz tak, muszę Wam powiedzieć, że to jest lekki kryminał, że tam nie będzie ani strachów, ani niczego. I jest to też dość mocno, to jest taki kryminał obyczajówka, bo to jest też taka przyjemna do czytania, bardzo fajnie się czyta i w ogóle miło, ale no jednak nie jest to jakoś bardzo wybitne, po prostu takie miłe i fajne do, do przeczytania.
W drugim tomie dzieje się to dokładnie to samo, czyli ona znowu znajduje trupa i tak się znowu zaczyna historia. I powiem Wam, że jest tu dużo nawiązań do Agaty Christie, że w sensie autorka dużo jakby powiązuje i też dużo mam wrażenie, że się e, inspirowała Agatą Christie, szczególnie w trzecim tomie. No ale dla mnie to nic złego. Ja przeczytałam wszystkie trzy tomy i bardzo mi się wszystkie trzy podobały, e, więc bardzo Wam polecam. I są jeszcze dwie osobne książki, które na razie nie mają kontynuacji. Czyli mamy Cud Miód Malina, która, jak wiecie, jest moją ukochaną książką świata. Tylko chcę Wam zaznaczyć, że jedna chyba w dymie, w dymie, w Dyni i Jemiole, tak mi się wydaje, pojawia się opowiadanie, które nawiązuje do Cud Miód Malina. Ponieważ Cud Miód Malina też opowiada o fantastycznej rodzinie koźlaczek, czyli o rodzinie pełnej kobiet i każda kobieta jest tam jakoś magicznie uzdolniona, coś potrafi zrobić. No i nasza główna bohaterka e, przeżywa swoje przygody. No i oczywiście pierwszy, um, pierwszy, pierwsze opowiadanie zaczyna się od tego, że pewien chłopak jej się oświadcza, więc ona zamienia go w kozę. <laughs> No i tak się zaczyna. Jest bardzo ciepła, jest cud, miód i malina, tak jak mówię. Jest to moja ulubiona książka dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale jest to dość też moja ulubiona książka życia, bo jest, to jest taki bardzo comfort read, czyli taki bardzo, wiecie, jak czytacie, to po prostu miło Wam się robi na sercu. Jest to oczywiście fantastyka. Wszystko, co Aneta, Aneta Jadowska pisze. No nie, oprócz tego Dynata wieczorową, w sensie oprócz trupa na plaży. To cała reszta jest fantastyką. I jeśli chcecie książkę, która jest cudowna, słodka, tak normalnie cud, miód i malina, to to jest to, to jest świetne. Bardzo Wam polecam. I kolejną książką, która też jest świetna, świetna, jest ee, Cyrk Martwych Makabresek. Jest to pierwsza książka, którą napisała Aneta Jadowska dla dzieci. Tak, książka tak, chyba jest jeszcze jakieś jedno opowiadanie dla dzieci. E, ale słuchajcie, ta, e, to książka opowiada o dwójce rodzeństwa, czyli o Franku i Fince, które w pewnego splotu przypadków jadą z dziadkiem na wakacje, a dziadek ma cyrk. No i wiadomo, ten cyrk jest magiczny. No i te dzieci się jakby dopiero dowiedziały, że ta magia istnieje. No i jadą i odkrywają tą magiczną krainę. I co się tam dzieje? W tym cyrku jest taki konkurs na cyrki, który cyrk jest najfajniejszy.
No ale ktoś sabotuje ich cyrk i dzieci muszą odkryć, kto to robi i jak temu zaprzestać. Świetna książka, cudowna jest dla dzieci, a ja się po prostu zakochałam w tej książce. Po prostu ja byłam tak zachwycona, że ja tak płaczę, że jeszcze nie ma w ogóle chyba nawet tytułu, ani niczego nie ma podane drugiego tomu. Ale ja tak mam nadzieję, że ona go wyda, bo ja po prostu tak bardzo już chcę i czekam. Ale no co? Polecam Wam bardzo wszystkie książki Anety Jadowskiej, bo naprawdę chyba nie ma książki, której by mi się jakoś bardzo nie podobała. Są książki, które były przeciętne, są książki, które były okej. Ale żadna mnie tak, tak bardzo mnie nie zawiodła. Ale od razu Wam muszę powiedzieć, że jeśli nie jesteście odporni na takie bardzo młodzieżowe, takie wręcz gimnazjalne żarty, to nie. To nie. To nie czytajcie tego Tornwersu, w sensie szczególnie, szczególnie właśnie tej heksalogii. Dobra, ja już nie, nie przedłużam. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki krótki odcinek o wszystkich książkach Anety Jadowskiej. Powiedziałam Wam mniej więcej, co jest w każdej i jak się te książki prezentują. I jeszcze się Wam pochwalę, zdałam dzisiaj egzamin i jestem szczęśliwa, że zdałam egzamin. To cześć, nie przedłużam i mam nadzieję, że Wam się podobało i jeśli czytaliście jakieś książki Anety Jadowskiej, to możecie mi napisać, co uważacie i czy się ze mną zgadzacie.